Hej, z tej strony MruczastyGamingPL i to jest, można powiedzieć, że druga część serii z Neverwinter.
Pierwszego odcinka.
Tak, tak, bo nudziło nam się, że szybko nagraliśmy. <laughs> Następny. I właśnie.
Ten odcinek może być trochę dłuższy i nagramy po prostu więcej misji.
No brawo.
Z dwie, trzy, a nie jedną.
Będzie dłuższe, bo wiecie, bo też chcieliśmy sobie pograć na tych kontach, ale nie chcemy ten, żeby was coś ominęło.
Dlatego ciągle będziemy nagrywać.
Tak, ciągle!
No tak.
No ale nie, wtedy, kiedy nam się w ogóle nie będzie chciało grać w Neverwintera.
A, gin.
No dalej nie pójdziesz, obca istoto, no chyba ty nie...
O, idzie duży, idzie kolo.
Ło, kurna, kurna, kurna! Wycofam się, wycofam się.
Dobra, mnie biją.
Dawaj, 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 osłab go, osłab, osłab!
Ja blokuję dalej.
Dobra, zdjęty.
Jezu, jak ja blokuję, to ty wchodzisz, panie.
Robię z buta, patrz! Z buta, z buta, z buta! A nie, to jest swabki, swabki, swabki.
O.
Wjeżdżam, jeden strzałem. No fuck. Nie można przeprowadzić takich.
Dalej! Bo mnie palą.
No i...
To wy rozwalisz go.
Nie chciało mi się używać jedynki, bo to by było głupie.
No jednego się nie opłaca.
O.
Jedynki są na jakieś większe grupy.
No, albo na przykład na bossy.
O, honor trzeba rozwalić. Ale ona nie ma honoru, ale ma na imię honor.
<laughs> Sławaj!
Ja od razu nią...
O, w dupę, ej, odwal się! Odwal się, odwal się, odwal się.
Ja... Ej, no... Ej, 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 kobieta!
Właśnie szalona kobieta!
Moich kolegów się nie... Ona się chyba naprawdę na ciebie uwzięła.
To jest to. <gasps> Zakochała się we mnie!
Dawaj, dawaj, ciśnij, że... Kurde, no. Ona mnie nie lubi.
Jestem szybszy od niej. Fuck! Ej, odwal się! Ej, co to było? O Boże. No, przeszukuję rzeczy honor.
Wiesz co?
Gotowe, jej. Gdzie jest skrzynka? O, tu.
Ja biorę tą, wiesz. O, patrz co...
O, buty tropiciela!
A ja znalazłem skrzyneczkę.
Ale...
Weź wszystko. No dobra.
Dobra.
Idę tam, czekaj. Czekaj na mnie, ja muszę to wziąć.
O. Ej, ten, może.
U, tarcza poszukiwacza przygód. No.
Ej, posłuchajcie, jak będziecie nas oglądali, to będzie to możliwe, będzie to, że zrobimy szybko live'ik. Prawda?
Ej.
No.
Ty, co będzie lepsze? Ozdrowienie czy liczba wytrzymałości? Chyba, no liczba wytrzymałości mam w zalecanych. O, mam nową tarczę.
Ej, deszcz, strzał czy spowalniający strzał?
Deszcz. Dobra. Ja już wyszedłem. Ty?
Ja już, tylko.
Ja wyszedłem.
Ale co, z gry? Nie, aha, stąd, dobra. Aha, widzicie, mam tutaj ikonkę, jaki żal. Ej, to jest to, pota, od razu jak stawię, dajesz łapkę w górę. Poczekajcie. Sobie coś zrobić muszę i idziemy. Pota będę szybciej, cioto, będę szybciej.
Bo ja sobie ulepszałem skilla.
Ja ulepszałem tam.
Ja mam nowego skilla.
Ja też.
Ja najpierw skille zbieram, a potem je ulepszam.
Patrz, pokażę ci mojego epic skilla, zobacz. Patrz przez siebie.
Znam go, wiem.
Fajny.
A ja teraz jakiś gniew gryfa wziąłem. E. Aha, już wiem, co on robi.
Aha, wiem co, to jest dobre.
Ogłusza.
Nie, nie, to jest, nie, to nie ogłusza.
Ogłusza.
Ogłusza?
Tak.
Żal. Jak ja grałem, to nie ogłuszało.
Już ci mówię, co to robi. O, dobra. O, skrzynka za awans. Fajnie.
A właśnie, skrzynkę za awans, zapomniałem.
Często się takich rzeczy nie dostaje. Dobra. O, trzeba szybko do Noxa wracać.
Protected by me, Gothwin went to Black Lake.
Kurde, też chcę 50, też chcę na czymś jeździć.
Gothwin's gone into Black Lake District. That's going to be trouble.
Ale to musimy dużo, dużo grać w to.
Black Lake District is a mess. I'm not
To się będzie dużo
Do
talking about the sludge from the lake.
grało.
The Nasher rebels are openly defying Lord
20 levela masz darmowego konia.
O, fajnie.
Namibra's rule and are attacking anyone who won't swear loyalty to their leader, Karzov.
Ło.
Meet with Private Hotheldon Falwell.
Akceptuj. Idziemy.
If Gothwin is still in Black Lake, Hotheldon will know.
To co? Dużo odcinków będzie.
O, i to jeszcze jak.
To co? Jeszcze... To będzie taki trzy...
Nie, znowu bez jaj nie będzie trzeciego.
Co?
Nie będzie trzeciego.
Ale to co, tutaj robimy taki długi, że gramy dosyć długo po prostu, czy trzeci?
Trzeci.
A nie lepiej trochę dłużej pograć?
Potem. W kolejnych odcinkach, jak będzie więcej odcinków, jak w ogóle będą chcieli odcinki.
Dobra, to... A w końcu zrobimy specjal, który będzie bardzo długi.
Będzie trwało około godzinkę. <laughs> Żartuję.
Albo dwie.
Zależy, ale to mi zajmie cholernie, cholernie miejsca, ale...
Ale potem jak już to wstawisz na YouTube'a, to będziesz mógł to usunąć.
No. Dobra, pogoń za koroną.
Czarny stan. No dobra. Akceptuj.
O, to jest to.
Ja sobie też biorę dręczenie biedoty.
Nie ten skill.
A ty?
Watch your step in this district. Black Lake is home only to the desperate and the deranged.
Poczekaj, bo ja jeszcze pogoń za koroną, muszę jeszcze tutaj to.
Well met. Our best hope for finding Karzoug and the stolen crown lies with the Nasher Cutpurse Gobbet.
To ty tam weź wszystkie, ja już zaczynam, wiesz, iść. O.
Już.
Idziesz?
No idę, idę. Ty co, czekaj, od naszerów rebeliantów ten skradzione towary.
No ja właśnie szukam i masz 1 na 5, tak?
No, nie, mam za ich wskazówki dotyczące miejsca pobytu mam jeden.
To też mam, a masz od nas szerów te, wiesz?
Nie, muszę pewnie sam. Gdzie są te pieprzone naszery?
Ja już mam 2 na 5.
O.
Wskazówkę mam jedną, bo ja wziąłem, wiesz.
Mhm. Wiem. Ja też mam wskazówkę jedną.
Wow.
Nowe obozowisko. O.
Dawaj, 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 no! Ciśniesz ich.
Ja nie jestem z tobą. Idę już. Poczekaj.
No dobra, jak tak to wiesz, to sobie poradzę.
Ale już jestem. I sobie poczekam, żeby dobić.
Chodź tu!
No już.
Brawo. Trzeba jeszcze od tych naszerów znaleźć. O, wskazówkę. Jest kolejna, mam.
I teraz na szery.
No ja też właśnie muszę od tych naszerów. 4 na 5 mam.
Ja mam 2 na 5. Helpaj!
Ja tu mam właśnie własne problemy.
Uniknąłem! Uniknąłem strzału!
Coś tu mieli, co jest? Aha, okej.
Mam już 3.
Ja mam 4 na 5 i szukam tego. Szukam tego czegoś od naszerów. A ty czego?
Aha, bo trzeba naszerów zabijać.
O, ja już mam.
Bo ja go zabiłem, tego naszera.
Ale nie, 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 trzeba od nich zabierać te rzeczy, ja już idę. Muszę oddać dwie misje.
Ale właśnie ja go zabiłem i z niego wyleciało.
Aha. To czemu ja dostałem?
Bo też wylatuje. Co za gość. Tu jest mój jeden naszer.
No ja tu właśnie rozwaliłem paru naszerów.
Potrzebuję jeszcze jednego naszera. Którego już chyba mam, tak? Tak.
No ja tutaj się z nimi rozprawiłem ostro. O, w dupę.
Ja potrzebuję pomocy, ale to nic.
No ja też, ja się tutaj z jakimiś tam korami biję. Obrońca, tak jak ja gościu jest. Tu by się teraz przydała moc dzienna.
Pomóc ci?
No, przydałoby się. Nie, no wiesz, nie musisz, ale jak chcesz. Jesteś tu? U mnie?
No. Puszczę deszcz strzał. I już masz.
Ja właśnie, wiesz, ja właśnie, no jak to się nazywa? Ja tankowałem go po prostu.
Mhm. A ja dobiłem.
Potionę wypij.
Ja?
Tak.
Po co? Przecież tutaj jest ognisko.
Ja sobie wypiję.
I've been with the dismissive note,
Ja tam mam dużo potionek, więc wiesz.
No i ale i tak ci się potem przyda.
the dead bodies.
O, 6. poziom mam.
We aren't the only ones who want Gothwin to reveal the location of Karzoug and the Crown.
Ja mam prawie.
A gang of were-rat thieves, known as the
O, już taki.
Ukończ.
Dead Rats, caught wind of his...
Tak, mam szósty.
Tutaj też ulu, do śledztwo, akceptuj.
Akceptuj. Tu, co tu?
Dobra. To i idziemy, idziemy, ej, aha. Przejść do kanału Czarne Stawu. Idziemy do kanałów.
Zaraz. Czekaj, to było...
To jeszcze zdobądź znaki przebranych Ashomadi. What? Dziwne. Dziwne są te nazwy. O Boże!
Co?
Strażnik ścieków!
Jakiś...
Gdzie ty jesteś?
Helpaj!
To uciekaj! A wiem, on jest słaby przecież.
No wiem, ale... Nawala mnie.
Dobra, tankuję go. Dawaj, teraz, teraz, teraz.
Dawaj, no, poczekaj, poczekaj, tylko Przytrzymaj go, no dawaj! Żeby się na siebie rzucił. Dobra.
Dobra, stankowałem go.
Dobra.
A widziałeś, jak go zastunowałem?
No, tylko wiesz, co ja chciałem?
Co?
Żebyś przytrzymał, bo ten, chciałem pójść na niego E.
A ja po prostu, wiesz, go...
O, już mam. Już mam tego pierwszego questa zrobionego, teraz chodźmy do kanału.
Ja muszę wracać.
Fuck, odwalcie się! Ej, nie, zauważyłeś takie pytanie, że nie wiedzieli, gdzie ja jestem?
Ja też właśnie. Co się dzieje? Bo ja ich tankowałem, a ty ich biłeś po prostu, więc oni nie wiedzieli, co się dzieje. Ty, bierzemy...
No, ale nie, ogólnie nie, chodź tutaj, do kanałów, chodź.
Czekaj, bo da nie umiem.
Ogólnie, ej, ogólnie nie wiedzieli, gdzie jestem też, co nie? Co się w ogóle dzieje, bo ja tak znikałem, wiesz, o co chodzi. Nagle jestem tu, tu, tu i tu. Jeszcze... O, szybko, moce, moce, ej, fuck, nie chcę mocy.
O, mam moc dzienną. Fajnie.
Dobra, nie, ciśniemy. Umarły szczur.
Ej, za mną, za mną!
Tu są pułapki, także...
Ja tańczę, ty idziesz. Tańczę. Oni wszyscy do ciebie idą.
Bo ja ich atakuję tylko.
U! Dla mnie! Shift!
O, wiem, masz.
Dzięki.
Zrezygnowałem.
Sprawdzę ci.
Kuba mówił, że zawsze dawałeś chciwość.
Ja zawsze daję chciwość.
No wiem, no to właśnie Kuba mówił, że zawsze dajesz chciwość. Bo jesteś chciwy, nobie.
Ale to by mi się przydało akurat, bo to jest tarcza.
No wiem.
Zdobyto zwój identyfikacji.
O, zdobyty zwój, no i co mi się to...
No dawajcie, no dajecie, no frajerzy.
Identyfikowany przedmiot myszy, by skorzystać
Dawaj też strzał.
Nie, poczekaj, fuck!
z statystyki przedmiotu.
Nie miałem akurat.
Dobra, ja go stankowałem.
O, ale pięknie, pięknie mu poszło. Taki piękny.
A ja go stankowałem. Czekaj, stój, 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 stój. No ciekawe. Zalecane, moja jest zalecana. No, moja jest lepsza. A i tak zawsze warto... O, już jestem.
Bo możesz potem sprzedać.
Ale i tak zawsze warto sprawdzić. Bo nie wiedziałem, wiesz, która lepsza.
No. O, fuck.
Dobra, schodzimy.
Nie, fuj, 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 fuj.
Mam...
Ej, fuck, wykryty pułapkę.
Uuu!
Ale dostał. <laughs> Dzięki, że stańczyłeś.
Nie, ja nie wiem, gdzie ona jest, chciałem...
Ej, help! Aj! Deszcz, strzał!
Dawaj, ja tankuję, ja biorę tego największego, ty bierz tych mniejszych.
Mhm, już. Poszło!
Rozwaliłem go.
No, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Za nami! No, prawie na hita.
Dobra.
Poczekaj, ej, stop, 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 nie idź, nie idź, nie idź, bo ja muszę sobie jeszcze coś tu ulepszyć.
Dobra, czekam, czekam. Miecz.
Ulepszę sobie tą epic strzałę, wiesz którą.
Którą?
Wiesz tą, którą.
A, wiem.
Jedynka.
Jedynkę.
No.
Ja właśnie teraz będę
Dawaj i dup!
Dawaj, dawaj, teraz ich ciśniesz. No ja tam ten... A, dobra, już nie musiałem tańczyć.
Tańczyć! A ty tańczyłeś!
No, zobacz. To jest to. Bcia, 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 bcia. Gdzieś to? To jest to.
Ło, w dupę ile ich tu jest. Trochę i... Ale...
Uuu, ile to teraz...
Jo!
Gdzieś jak ja się wbiłem, a ty ten?
O, ale nie, bo wiesz, ty użyłeś czegoś?
Q-E.
Aha, to było takie, że taki jakby okrzyk, taki okrzyk.
Stun ten. Nie, takie mocne uderzenie mieczem, co jeszcze stunuje.
A wiem, który. No.
Ja się zajmę tym większym, ty bij tego.
Ale ja go właśnie biję. Dobra, puszczam jedynkę i dup! Jot! 500! 500 krytyk!
Stun. Rozwaliłem.
Mhm, dobra,
Oni ciągle do ciebie chcą iść.
bo mnie lubią.
No, to dobrze, że cię lubią. Dobrze, że mnie nie lubią.
Ej, dźwignia tu jest.
Otworzyłeś coś, co ono może nas zarąbać. A nie, nie może, dobra.
Nie. Skrzynkę otworzyłem ci.
Myślę, no to idź po tamtą skrzynkę. Akceptuj.
Co my tu mamy w tej skrzynce? Wow!
A, ten przedmiot został zidentyfikowany. Aha, czyli muszę mieć któryś siódmy poziom, żeby mieć fajne, fajne gadki. Nie no, znaczy budki, sorry.
Poczekaj, tylko jeszcze muszę sobie tak zrobić, że...
A ja nadal mam moc dzienną, jej nie użyłem.
Dalej, bo muszę sobie zdobyć 7. level. A ty?
Strzelec. To ruch i to jest lepsze.
Chodź, chodź.
Poczekaj, muszę sobie coś tutaj zrobić. Co? A, mam zablokowane, dobra. A, coś my tu jeszcze mamy? Nie, dobra, idę.
To co, jeszcze jedna misja i koniec odcinka.
No, brawo.
I kolejny odcinek.
Albo dobra, nie, oddamy to i kończymy, bo mi się już nie chce grać w Nevera.
A mi się chce właśnie.
Ale weź.
Dawaj ostatnią misję zrobimy jeszcze na tym odcinku.
Nie, jestem leniwy.
The more I look, the more able to find something.
Poza tym i tak to będzie trwało gdzieś tak z 20 minut około.
That is just as I suspected.
Dobra, to tak. Kończymy na razie.
To jedną misję bez was zrobimy.
Tak, ale tylko jedno. Chyba że albo... Nie, dobra! Ja to pieprzę.
I've been keeping Sergeant Gothwin told us everything.
Co robimy dalej?
Nie, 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 nie.
Now we watch your step in this district.
Kończymy.
According to Gothwin's information, Karzov is hiding in a safe house nearby, while the crown is hidden in their headquarters.
Także tak, do zobaczenia, o Boże, do zobaczenia, trzymajcie się, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie i mruczasty guziczek, także do zobaczenia.
Meet with Private Zoe Fargo. She's keeping watch over the safe house where Karzov is hiding.
Nara!